I one pod cienką warstwą wody i warstwą lodu wyglądają naprawdę niesamowicie. Jakby ktoś leżał.
On jest tam przy tym graficie? Pseudo, czy nie wiem czym?
Udało się z dosyć sporymi problemami, ale jednak wszedłem do tego pomieszczenia, a nad nim woda. Nie, nie będziemy chyba ryzykować. Jesteśmy właśnie w Jupiterze. Doszliśmy do pomieszczenia, w którym znajduje się najbardziej niebezpieczny, w tym miejscu oczywiście, zbiornik z grafitem. W poprzednim filmie pokazywałem wam, jak ten zbiornik wygląda. Tutaj skażenie jest bardzo wysokie. Tutaj, w tym właśnie miejscu, dozymetry wskazują bardzo wysoki poziom promieniowania. Jedni twierdzą, że są to buty, które się tu znajdują, ubrania likwidatorów. Inni uważają, że to ten grafit powoduje, że dozymetry wychylają się bardzo mocno. Cały czas idzie do góry.
On jest tam przy tym graficie? Pseudo, czy nie wiem czym?
Starczy tego dobrego. To jest miejsce, które elektryzuje wszystkich. To jest miejsce, w którym ci wszyscy, którzy przyjeżdżają do Prypeci, mają <laughs> trochę bardziej zboczone zainteresowania, chcieliby być. Drodzy moi, piwnice. Piwnice elektryzują, mimo tego, że w tym pomieszczeniu akurat, jak sami możecie zobaczyć, są próbki gleby. Mimo tego, że w wersji oficjalnej tutaj znajdowały się magazyny, znajdowały się laboratoria gleby. Wiele osób twierdzi, że produkowane były tutaj, że był tu wzbogacany uran, że budowano tutaj części do broni nuklearnej. Jak było, nie dowiemy się praktycznie nigdy, ale wierzcie mi, że chodząc po tych pomieszczeniach, ciarki pojawiają się na plecach, plus jeszcze marzną nogi, bo nie ukrywajmy, że ta woda, po której chodzimy, jest niesamowicie zimna. W tych pomieszczeniach wody jest całkiem sporo. W tej chwili nie jest to może jakiś ogromny stan. W tej chwili jest to trochę powyżej kostek. No może nieco wyżej. Trzeba się dobrze zabezpieczyć. Trzeba zachować wszelkie możliwe środki ostrożności. O tym będę powtarzał i będę przypominał dzisiaj wielokrotnie. Tutaj pamiętajmy o tym, aby nie zrobić sobie krzywdy, aby nie osypać się żadnymi proszkami, żadną chemią, bo to może spowodować, że Nasze zdrowie trochę podupadnie. Tych pomieszczeń jest tu naprawdę sporo i tak do końca nie wiadomo, co w poszczególnych było robione, ale pewnie wiele z nich służyło również jako pomieszczenia magazynowe. Zobaczcie, jak niefajnie wygląda ta woda. W momencie, kiedy woda jest zamarznięta w małym chociaż stopniu, pod spodem gdzieniegdzie udaje się zauważyć maski przeciwgazowe i one pod cienką warstwą wody i warstwą lodu wyglądają naprawdę niesamowicie, jakby ktoś leżał. Widzę, że dewastacja w tej chwili sięga naprawdę zenitu. Pomieszczenia, które były ogólnie bezproblemowo dostępne, w tej chwili mają już pozawalane szafki i temu podobne rzeczy. Za chwilę spróbujemy tam wejść. Udało się z dosyć sporymi problemami, ale jednak wszedłem do tego pomieszczenia. Dlatego chciałem je wam pokazać, bo tak naprawdę to jest jedno z bardziej kolorowych i ciekawych pomieszczeń. Mnóstwo chemikaliów na półkach. Byli ludzie, którzy próbowali rozszyfrować, cóż to są za chemikalia, do czego służą. Wszystkie teoretycznie są chemikaliami, które służyły do produkcji plastiku i temu podobnych rzeczy. Nie znaleziono tutaj nic, co mogło świadczyć o tym, że było cokolwiek dziwnego produkowane. No cóż, drodzy moi, system, w którym działały te zakłady, miał za zadanie po prostu robić swoje, a cała reszta nie była ważna. Wierzcie mi, że naprawdę niesamowitym uczuciem jest chodzenie po tych pomieszczeniach. Z jednej strony trzeba bardzo uważać, aby być bezpiecznym, aby zachować tutaj wszelkie możliwe zasady. O, i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Sami zobaczcie, w momencie, kiedy maski są zamarznięte, a my chodzimy pod cienką warstwą wody, wyglądają, jakby ktoś tam leżał. Naprawdę, ciarki przechodzą po plecach. Sami zobaczcie, tutaj uwaga, są również miejsca, gdzie jest nieco głębiej. I na to trzeba uważać. Drzwi wejściowe, pozostałości po elektryce. No prądu tu oczywiście nie ma, bo zrobilibyśmy sobie naprawdę dużą krzywdę. Kolejne drzwi, kolejne wejście, kolejne pomieszczenia. O, i tutaj mamy już mniej więcej w połowie łydki.
Musimy uważać. Tu jeszcze jest kra. Tutaj mamy kolejne drzwi wejściowe. Jest jeszcze głębiej. Tutaj prawie cała łydka jest w wodzie. Musimy bardzo uważać, bo lodu jest całkiem sporo. On może spowodować, że się wywrócimy. A tu rzecz o tyle ciekawa i myślę, że dalej już nie pójdziemy. Zobaczcie sami. Warstwa lodu za drobiną, dosłownie za drobiną. Kurczę. Staram się tam wejść, ale nie jest to zbyt bezpieczne. Warstwa lodu, a nad nim woda. Nie, nie będziemy chyba ryzykować. Choć z drugiej strony chęć wyjścia drugim wyjściem jest tak duża, że postanowiłem, że to zrobię. Wy nie próbujcie. Nie róbcie tego w domu, bo może być bardzo niebezpiecznie. Idąc bardzo powoli, przesuwając się między krami, mimo wszystko udaje się. Udało mi się przejść. Doszedłem do kolejnych pomieszczeń. Tutaj prawdopodobnie były pomieszczenia z agregatami i z temu podobnymi rzeczami. Tutaj wody jest już dużo mniej. Jest już prawdopodobnie trochę cieplej. Kolejne pomieszczenia, w które można wejść, gdzie można zajrzeć. Zobaczmy jeszcze w takim razie, co jest tutaj. Jakaś kasa albo coś podobnego. Wychodzimy, idziemy jeszcze kawałeczek dalej. Tutaj właśnie w tym miejscu dochodzimy już do schodów. Jest winda. Kawałek za windą jest kolejne wejście i schody. I tu zaraz wyjdziemy. Mimo wszystko chodzenie tu chodzenie tu sprawia wielką przyjemność. To samo wyjście powoduje, że gdzieś tam w środku nas jednak mimo wszystko jest takie uff, coś co powoduje, że udało się, wyszedłem, jestem bezpieczny. I rzeczywiście tak jest. Właśnie zaczynają mi spadać buty. No i dobrze, niech spadają. Wychodzimy. Kolejne schody, kolejne miejsce, kolejna adrenalina, kolejne pomieszczenia. Sami zobaczcie. Udało się. Jesteśmy wolni, lecimy dalej.